Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy istnieje jakaś tajemna, gigantyczna, magiczna siła. Nie wiem, Żydzi, masoni, cykliści, prawacy, lewacy, środkowiacy, papież czy szatan. Kto mi mówi, co mogę, a czego nie mogę mówić w radiu. Poruszymy też temat tego, jak mówić do ludzi. Natomiast w dzisiejszym odcinku naszego bloga nie wyjdziemy poza to pomieszczenie, poza to moje domowe studio. Już wam pokazuję czemu. Gdyby kuska nie skakała, to by... Mam takie coś na nodze. Szedłem do radia w czwartek rano. Już był w ogródku, już się witał z gąską, w sensie wyjeżdżałem z podwórka. Ale przypomniało mi się, że jest czwartek i trzeba śmiecie wystawić, bo będą je wywozili. To też wróciłem i z dwoma kubłami, ciągnąc je po ziemi, wypieprzyłem się na jedynym śliskim kawałku na całym podjeździe. W efekcie mam na nodze gips, w nodze mam jakąś płytkę, jakieś śruby, jakieś ścięgna się pozrywały, w ogóle wojna. Ja się na tym nie znam. Lekarze mnie poskładali, zawodowcy, także to oni się mają znać. Nie ma tylko boleć. Dzięki tej złamanej nodze naszła mnie taka refleksja. Mam wrażenie, że człowiek się starzeje wtedy, kiedy wycieczka do kibla to jest przygoda. To ja teraz tak mam z tą złamaną nogą. To jest naprawdę przygoda. W ogóle na tej izbie przyjęć, tam gdzie siedziałem, to poznałem wielu wspaniałych ludzi, na przykład panią, która została przywieziona przez policję. Mianowicie pani najadła się Xanaxu, popiła go wódką, rzuciła się na policjantów, a potem strasznie narzekała, że ją spałowali. Tak brzmiała jej wersja wydarzeń, policjanci ją przywieźli, no generalnie pani nic się nie stało oprócz jakiegoś napadu paniki. Naprawdę bardzo ciekawych ludzi można poznać. Pani w końcu, z racji godziny już 6:30 rano, w pewnym momencie wstała i oświadczyła, że w tej chwili to ona jedzie do swojego psychiatry i wychodzi. Także pani wyszła ze szpitala o 6:30 do psychiatry. No dobra, ale do rzeczy. Czy istnieje ta magiczna siła, jakaś żydomasoneria, czy też lewacy, czy prawacy, którzy mówią prezenterom radiowym, co mogą, a czego pod żadnym pozorem nie mogą nigdy w życiu mówić na antenie w programie na żywo? Mi nie zdarzyło się, żeby ktokolwiek w którejkolwiek stacji pracowałem, czy też pracuję, powiedział mi, co mogę, a czego nie mogę mówić. Oczywiście zdarzało się, że jak przegiąłem, to ktoś tam mi mówił, no ale po co to było tam, tak jak w jednym z poprzednich materiałów gdzieś tu się pojawi. Mówiłem o tych parówkach smoleńskich, gdzieś tam to też na antenie padło, czy też jakieś inne historie. To oczywiście, co się dzieje na żywo, no to czasami człowieka finezja, fantazja i wiara w to, jaki jest super, na tyle ponosi, że rzeczywiście najpierw się powie, a potem pomyśli. To znaczy ja tak mam. Może nie wszyscy. I tego wam życzę, żebyście tak nie mieli. No mi się to zdarza. Nigdy nie zdarzyło się tak, żeby przyszedł jakiś pan w kapeluszu z pejsami tutaj i mi powiedział: masz tu, ciechan, 200 szekli, tylko ty mów, co ja ciebie proszę.
To się nie zdarzyło. Nie sponsoruje moich programów Korwin-Mikke, Soros, Tusk, Kaczyński, Zandberg. Nie, no nikt. Nie, no nie. Nie wiem, nie mówię, że czasem bym nie chciał, żeby mi ktoś tam odpalił działę. Tak jak źle mówiłem kiedyś o taksówkarzach, to mi mówili, że mi Uber na pewno płaci. Jak Uber może, to niech mi zapłaci. Chyba że mi taksówkarze więcej zapłacą, to będę mówił źle o Uberze. Takie lokowanie produktu. Nie, a tak zupełnie serio mówiąc, to mi się takie coś nigdy nie przydarzyło. Tak długo, jak nie będzie cenzury prewencyjnej. Czyli tak długo, jak ktoś nie będzie mi narzucał tego, co mogę mówić na antenie, tak długo będę w tej branży pracował. I na razie się to sprawdza świetnie. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktokolwiek swoją wolę mi narzucał. Kolejny temat na dzisiaj. Jak mówić do ludzi? Jak mówić do ludzi? To jest pewna ciekawostka, ponieważ ja z tego żyję, odkąd skończyłem 18 lat i przerabiałem wiele sytuacji na własnej skórze i sam musiałem do pewnych rzeczy dojść. Generalnie to jak poszedłem zrobić pierwszy program do Antyradia, to Maciek, ojciec techniczny Antyradia, powiedział mi, jak nie masz nic do powiedzenia, to się nie odzywaj. To przerobiłem na swoje, że skoro się odzywam, to znaczy, że mam bardzo dużo do powiedzenia. I gdzieś tam często płynąłem, gdzieś tam na początku tej mojej, w cudzysłowie, kariery. Gdzieś tam pływałem, byłem takim erudytą na tej antenie. Mimo młodego wieku starałem się udowodnić, jaki to jestem mądry, bystry, oczytany i inteligentny. Problem jest taki, że podstawowa zasada w tym, jak mówić do ludzi, i to nie dotyczy tylko tego, co mówimy przecież w radiu, tylko również jak rozmawiamy przez telefon z kimś, czy też jak komuś coś tłumaczymy. To musi być proste. Dlaczego to ma być proste? Dlatego, żeby było zrozumiałe. Ja mam do dzisiaj problem z mówieniem w sposób prosty i w taki sposób od razu do brzegu, czyli o co chodzi i od razu co z tego wynika. To są dwie najważniejsze rzeczy, które trzeba przekazać w każdym komunikacie. Z tego się jakby składa komunikacja między ludźmi, nie? No tylko ja mam tendencję do dygresji. Ja coś opowiadam, przypomina mi się zaraz jakaś historia, zaczynam a propos to coś tam, zaczynam gdzieś tam odjeżdżać i to wszystko się strasznie rozmywa. To jest źle i tak nie wolno robić, mi się to bardzo często zdarza. Staram się też z tym walczyć i podobno jest lepiej niż było. Czyli przede wszystkim mamy prosto, żeby było to zrozumiałe, ale co ciekawe, zdradzę wam ciekawostkę pewną. Jak rozmawiacie z kimś przez telefon, to zróbcie taki eksperyment, że mówiąc do niego, uśmiechajcie się. Dlatego, że okazuje się, że ludzki mózg jest tak skonstruowany, że jeżeli wy słyszycie kogoś, ale go nie widzicie, to wiecie, czy on się uśmiecha, czy nie. W trochę inny sposób mówi się, kiedy jest się uśmiechniętym, a w trochę inny sposób mówi się, kiedy się tego uśmiechu nie ma. Ja teraz z głosem nic nie zrobiłem, tylko zupełnie inaczej to brzmi. Przez to, jak usta się układają, nasz mózg od razu wie, że ta osoba, mimo że jej nie widzimy, jest uśmiechnięta. No i to jest jeden z patentów, które się stosuje w takich radiach typu Radio Z, RMF FM, takich radiach towarzyszących, żeby było miło, żeby było radośnie. To ci prezenterzy wszyscy mają tak zwany służbowy uśmiech. On jak włącza mikrofon, to ma być od razu uśmiechnięty. Tak trochę po amerykańsku, jak w filmie Witamy w życiu. Polecam zresztą, obejrzyjcie ten film.
Jest tak wspaniale, jest piękny poranek, jest bardzo ładnie, bardzo miło i to jest najlepsza muzyka na świecie. I oni tak mówią i to tak brzmi, bo oni są uśmiechnięci. Pojawia się często pytanie, a propos mówienia rzeczy w radiu, czy trzeba mieć ładny, wyraźny głos, czy można z wadą wymowy iść do radia? No ja wam powiem tak, pan Jachimek zdecydowanie miał koszmarną wadę wymowy, a bez problemu znalazł pracę w telewizji czy w radiu. Są wady wymowy, nad którymi da się pracować. Są wady, które dyskwalifikują niektórych ludzi, ale to już naprawdę musi być bardzo koszmarna i trudna wada i ktoś musi nie chcieć nad nią pracować. No bo zwróćcie uwagę, Jurek Owsiak przecież jąka się, pracuje w radiu. Pan Jachimek, koszmarna wada wymowy, pracuje w radiu. I takich ludzi, którzy mają wadę wymowy, ale przez to, że mają dużo do powiedzenia i dużo do zaoferowania, ta wada wymowy nie dyskwalifikuje. Więc to nie jest tak, że trzeba mieć piękną dykcję. Nad dykcją zawsze można popracować. Mi się wydawało, że ja mam piękną dykcję, a w Rock Radiu dostałem przydział do logopedy, do którego nigdy nie chodziłem, bo okazało się, że zjadam końcówki wyrazów i tak dalej. A zawsze mi się wydawało, że mam taką piękną wymowę. No więc okazuje się, że nie do końca tak jest. Czy trzeba mieć jakiś bardzo niski głos? No nie, bo pani, która Karolina Korwin-Piotrowska, która teraz prowadzi poranny program w Antyradiu, to te rejestry, na które ona wchodzi, to momentami jest prawie że śpiew delfinów. I też pracuje w radiu, dlatego że ma coś do powiedzenia. W związku z tym barwa głosu to nie jest najważniejsza rzecz. Czy można pracować w radiu z wadą wymowy? Można. To jest odpowiedź na jeden z komentarzy, który to komentarz pojawił się pod poprzednim filmem. Ten film gdzieś tutaj teraz się pojawi. Sting! Jest jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie o tym, że jesteście odbierani, jak rozmawiacie, czy mówicie do mikrofonu, czy rozmawiacie z kimś przez telefon, jesteście odbierani w taki sposób, w jaki mówicie. Czyli jeżeli co chwilę będziecie robili no to się nagle okaże, że wasza wiarygodność jest żadna, bo to znaczy, że wy nie wiecie, co chcecie powiedzieć i wasz mózg proceduje na bieżąco, dobierając słowa. No to się robi problematyczne, bo wtedy nasza wiarygodność bardzo siada, no bo nie chce, no albo kłamie, albo nie wie, co powiedzieć, albo zmyśla, albo czaruje. Więc metodą Stanisława Grzesiuka z książki 5 lat kacetu, Coco Jumbo i do przodu, czyli staramy się tą płynność w mówieniu zachować. Jeżeli jesteście ciekawi takich bardziej warsztatowych, stricte wskazówek a propos mówienia do ludzi, to dajcie znać tutaj w komentarzach pod spodem. Ja, proszę Państwa, teraz udam się na wyprawę. Udam się na wyprawę. Wyprawa życia. To będzie przygoda, to będzie niesamowita podróż, mianowicie muszę iść do kibla.